Relacja małżeńska. Nauczanie domowe, 10 stycznia. Pierwsza Księga Samuela, rozdział 1, wersety od 1 do 8. Był pewien człowiek z Ramataim, Sufita z górskiej okolicy Efraima, imieniem Elkana, syn Jerohama, syn Elihu, syna Tohu, syna Sufa, Efratejczyka. Miał on dwie żony. Jednej było na imię Anna, a drugiej Peninna. Peninna miała dzieci, natomiast Anna ich nie miała. Corocznie człowiek ten udawał się z miasta swego do Szilo, aby oddać pokłon i złożyć ofiarę Panu zastępów. Byli tam dwaj synowie Hellego, Hofni i Pinchas, kapłani Pana. Pewnego dnia Elkana składał ofiarę. Dał wtedy żonie swej Peninnie, wszystkim jej synom i córkom po części ze składanej ofiary. Również Annie dał część, lecz podwójną, gdyż Annę bardzo miłował, mimo że Pan zamknął jej łono. Jej rywalka przymnażała jej smutku, aby ją rozjątrzyć z tego powodu, że Pan zamknął jej łono. I tak się działo przez wiele lat. Ile razy szła do świątyni Pana, tamta dokuczała jej w ten sposób. Anna więc płakała i nie jadła. I rzekł do niej jej mąż Elkana: Anno, czemu płaczesz? Dlaczego nie jesz? Czemu się twoje serce smuci? Czyż ja nie znaczę dla ciebie więcej niż 10 synów? Popatrzmy na ten tekst w kontekście prawdy o relacjach. Chodzi o relacje małżeńskie. W pierwszej części relacje w kontekście współmałżonka, a w drugim w kontekście dzieci. Pierwszy kontekst, ten dotyczący współmałżonka, pojawia się tutaj w związku z poligamią. Elkana miał dwie żony. Ale widzimy, nie tylko oczywiście na tym przykładzie, ale tu jest to bardzo konkretnie pokazane, jak dwie żony stają się powodem nieporozumień. I można by powiedzieć, jest to jeden z przykładów, że poligamia się nie sprawdziła. Słowo Boże wprost mówi o tym, że Peninna uważała siebie za rywalkę, za przeciwniczkę Anny. Trudno budować relacje wówczas, kiedy jest niechęć, złość i rywalizacja. Trudno, żeby w takiej rodzinie była zgoda.
Czytamy też, że Peninna przymnażała smutków Annie, dokuczając jej. I Słowo Boże sugeruje, że były jakieś drobne złośliwości, uszczypliwości, aby ją wyprowadzić z równowagi, aby jej dokuczyć i spowodować rozgoryczenie w sercu z tego powodu, że była niepłodną. I zwróćmy uwagę, działo się to zawsze w święta. W czasie, kiedy cała rodzina miała przeżywać radość, miała przeżywać wspólne świętowanie, no to właśnie wtedy najbardziej zaogniała się sytuacja i najwięcej było tych przykrych słów, tego docinania czy dogryzania. Prawdopodobnie też z tego powodu, że Elkana jakoś wyróżniał Annę w ten sposób właśnie, że dawał jej lepszą część do jedzenia, podwójną część tej porcji, która na każdego z rodziny przypadała. Mentalność wiary, chrześcijańska moralność dopracowała się tego modelu monogamicznego związku właśnie ze względu na godność osoby, ze względu na wyłączność tej relacji męża z żoną, żony z mężem, ze względu na zupełne bycie dla siebie, tylko właśnie w tej relacji, wyłącznie w tej relacji, która wyklucza już osoby trzecie. I drugi kontekst związany z dziećmi ujawnia się wtedy, kiedy Anna jest smutna z powodu swojej bezdzietności. I mąż mówi do niej bardzo ważne zdanie. Czyż ja nie znaczę dla ciebie więcej niż 10 synów? Bardzo mocno jest tu zaakcentowane pierwszeństwo relacji małżonków przed każdą inną relacją, nawet wobec dzieci. Małżonkowie najpierw mają dla siebie być pełni miłości, pełni czułości, pełni bliskości, a potem dla dzieci. Najpierw mąż ma dbać o żonę, a potem o dzieci. Najpierw żona ma dbać o męża, a potem dopiero o dzieci. To jest prawda, która wynika z tego doświadczenia i z tej duchowości, którą wynosimy z Biblii. Oczywiście zawsze to jest jakiś ideał, bo ktoś może powiedzieć, no ale nasza małżeńska relacja nie jest tak bliska, nie jest tak idealna, więc ja rekompensuję sobie, rodzinie W relacji wobec dzieci, w tym jak miłość swoją przelewam na dzieci. Oczywiście każdy taki przypadek należałoby rozpatrywać osobno, ale z drugiej strony zdarza się bardzo często, że kobieta ucieka w relacje do swoich dzieci, nie dbając o relacje z mężem. Albo odwrotnie, mąż może postępować w podobny sposób. Przesłanie tego tekstu jest bardzo jasne, że mąż ma dbać o swoją żonę. Elkana próbuje to robić, jak tylko potrafił. Ale tu chodzi o to, żeby budować ten małżeński związek dobrze o sobie myśląc, dobrze o sobie mówiąc i dobrze się traktując. To są te podstawowe, najbardziej elementarne płaszczyzny, żeby myśleć, mówić i traktować siebie dobrze. Idąc dalej, żeby małżonkowie okazywali sobie nawzajem miłość, okazywali sobie nawzajem życzliwość i w końcu szacunek. To jest ten wysiłek, który wkładają w proste, zwykłe, codzienne gesty, znaki, spotkania, które podkreślają miłość, życzliwość i szacunek. Elkana mówi, czy ja nie znaczy dla ciebie więcej niż synowie? To pokazuje, że małżonkowie mają być do swojej dyspozycji. Naturalnie budzi się w ludzkim sercu to pragnienie, aby być do dyspozycji dzieci. A tu jest pokazane to przełamanie tylko takich czysto naturalnych relacji i pójście w kierunku budowania małżeństwa. To znaczy, ja jestem do dyspozycji współmałżonka. Ja mam do dyspozycji jego mój czas, moje siły, moje ciało i moją modlitwę. I to jest wezwanie, żeby być do dyspozycji. Mam dla współmałżonka czas, siły, ciało i modlitwę. Niech małżonkom w tym budowaniu pięknym kształtowaniu swoich relacji błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.